Osoby wysoko wrażliwe i praca. Zapraszam. Zanim przejdziemy do tematu, to chcę Was zaprosić na mój Instagram, na mojego TikToka, gdzie codziennie zamieszczam ciekawe, inspirujące materiały. Teraz do dzieła. Jeden z ulubionych tematów, jeden z moich ulubionych tematów, który przewija się tutaj na kanale, to jest właśnie wysoka wrażliwość. Wiecie, że bardzo ten temat mnie osobiście też dotyka, ponieważ, że tak powiem, dotyka mnie, bo to jest mój temat także. Ja także jestem osobą wysoko wrażliwą i przez wiele lat zastanawiałam się w ogóle, co ze mną jest nie tak, dlaczego ja tak reaguję na różne sytuacje, dlaczego, bo ulegam łatwo. Dzisiaj to wiem, że to było przebodźcowanie, ale wtedy myślałam, że po prostu miałam takie wrażenie, że pęknę od emocji, że coś mi się zaraz stanie, chyba mózg mi eksploduje. To się właśnie nazywa przebodźcowanie. I też e, taki charakterystyczna synestezja, że pewne zmysły działają jakby, wiecie, mocniej, że pewne rzeczy wyczuwasz, e, że pewne rzeczy razem się łączą, na przykład słuch i dotyk, albo słuch, dotyk i mm, widzenie kolorów. E, no to są takie zjawiska, o których oczywiście możecie obejrzeć w innych filmikach, bo mówiłam o tym już dosyć dużo, ale jest to temat, który naprawdę bardzo mnie dotyczy. No i ostatnio na Instagramie właśnie zadano mi takie pytanie, jak ja sobie radzę z tym, że jestem jednocześnie ekstrawertykiem, bo ja jestem ekstrawertykiem i dosyć dużo ekstrawertyków jest osobami wysoko wrażliwymi, a jednocześnie będąc W W O. I między innymi to pytanie dotyczyło właśnie pracy. I to mnie zainspirowało do tego, żeby nagrać właśnie dla Was ten odcinek, bo zdałam sobie sprawę z tego, że konsultowałam bardzo dużo osób, które po prostu zgłaszały się do mnie z takimi różnymi problemami, to jest raz. Dwa, i pomagałam im, jakby wiecie, znaleźć tą taką osobistą ścieżkę do tego, aby, wiecie, umieć um, po prostu ze sobą żyć i w związku z tym, że rozumiem siebie, to co ja Wam zawsze mówię, czyli samoświadomość, taka umiejętność, wgląd taki wewnętrzny. Jeżeli to zbudujemy, to potem wiemy też, jak zbudować strategię taką indywidualną, tego, taką, że tak powiem, obsługi samego siebie, czyli jak nawigować sobą w trudnych sytuacjach, jak tworzyć pewne struktury, które pozwalają nam po prostu dobrze żyć, tak? Pozwalają nam cieszyć się w różnych sytuacjach, które potencjalnie mogą być trudne, jak odpoczywać, jak się regenerować. I to jest właśnie ten cały zakres różnych rzeczy, o których już wielokrotnie rozmawiałam z różnymi ludźmi I też do którego jakby ja musiałam stanąć, nie? Musiałam stanąć do tej swojej wysokiej wrażliwości, bo czasami traktuje się, wiecie, wysoką wrażliwość trochę tak jak, wiecie, taką wymówkę na wszystko, nie? Czyli, o, bo ja jestem wysoko wrażliwa, to ja nie mogę tego, bo ja nie, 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 nie mogę tego. I niektórzy ludzie mówią, że no ta, jak już ktoś jest taki bezradny, to on wtedy zazwyczaj jest wysoko wrażliwy. Ja uważam, że nic bardziej mylnego, bo znam bardzo dużo, tak jak Covey mówił, proaktywnych, wysoko wrażliwych osób, ale jeżeli nie mamy wiedzy na dany temat, prawda, nie, nie mamy takich podstaw, wiecie, osadzenia w tym fundamencie edukacji, to bardzo trudno jest budować tą samoświadomość i wtedy też łatwo się pogubić. Dlatego też dzisiaj będę mówiła właśnie o tym, jak zachowują się osoby wysoko wrażliwe w pracy, jakie jest dobre środowisko pracy i co ty jako wysoko wrażliwa osoba możesz zrobić, no tudzież będąc szefem takiej wysoko wrażliwej osoby, jak możesz jej ułatwić sytuację bycia w pracy, tak? Czyli w takim pewnym środowisku, w którym jednak spędzamy dosyć dużo czasu, tak? Bo te osiem godzin dziennie to uważam, że to jest bardzo duży wycinek naszego życia, stąd też bardzo warto o to zadbać. Pamiętam właśnie, jak kiedyś rozmawiałam z taką osobą, która analizowała właśnie swoją wysoką wrażliwość, tak jakby próbowała znaleźć te obszary swojej wysokowrażliwości i ona mi mówi, że pracowała w korporacji, wiecie, w takim open space'ie i um, mówi, że klimat w ogóle w zespole był bardzo dobry, ale strasznie przeszkadzało jej to, że w tym open space'ie było dużo ludzi. I ja mówię, a co ci tam by przeszkadzało? Ona mówi, słuchaj, tu spadnie długopis, tutaj krzesło piszczy, tutaj to, tamto. I okazało się, że ta osoba miała dosyć dużą nadwrażliwość słuchową. Tą, ta wysoka wrażliwość była właśnie w jej uszach, że tak powiem. Tak jakoś była skonstruowana. I gdy potem przeszła na, na, na um, pracę zdalną, to było dla niej totalnym odpoczynkiem. Więc tutaj taki pierwszy wniosek jest, że osoby wysoko wrażliwe mogą czuć się źle w środowisku korporacyjnym. Po pierwsze ze względu na to otoczenie. I kiedyś też pamiętam, jak ktoś mi opowiadał, że pracował gdzieś tam na recepcji i ogólnie praca była bardzo fajna, ale był nawiew z klimatyzacji, który powodował, że ta osoba po prostu się czuła okropnie dyskomfortowo, miała bardzo wrażliwą skórę, była bardzo wrażliwa na dotyk i że po prostu to powodowało, że ta praca była okropna i dopiero jak przeniesiono ją na inne stanowisko, ona mówi, że dopiero wtedy odczuła ogromną poprawę, bo inaczej była w ciągłym stresie i nawet dokładnie nie wiedziała dlaczego. Okazało się, że po prostu ma bardzo wrażliwą skórę, bo to też są te obszary, w których osoby wysoko wrażliwe mogą mieć tą, wiecie, taką, taką super odczuwalność.
Więc tak, źle, generalnie często tak jest. Oczywiście pamiętajcie zawsze o tym, że w każdym środowisku, jakbyśmy nie nazwali, są takie, jest parę procent, nie wiem, dziesięć piętnaście osób, które bardzo dobrze reagują i w ogóle nie mają z tym problemu. Ale, ale tutaj zebrałam z różnych publikacji takie wnioski, które Wam zaprezentuję. Po pierwsze właśnie, czyli ta może być kwestia korporacyjności. I co w tej korporacyjności oprócz środowiska może być, wywierać presję? Bo presja jest tutaj takim jakby kluczowym słowem. Czyli tak, presja kultury pewnej pracy, czyli takie, wiecie, zrobimy, pójdziemy, kochani, je, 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 bo czasami tak jest, nie? Taka um, pozytywna nowomowa, nie? Taka, powiedziałabym, nazwałabym ją taką trochę toksyczną. Tak, posłuchaj, takie motywowanie, motywowanie, czas, kochani, A S A P, <laughs> call i te wszystkie inne rzeczy. I tego, i tak dla, in-, dla większości ludzi to jest takie po prostu ustawiające, pozwala im, im iść w pewnym kierunku. To tak nie jest w ogóle dla osób e, wysoko wrażliwych. Nawet jak teraz robiłam tą e, ankietę, to na Instagramie, to wiecie, to są setki czasami odpowiedzi. Ale jedna z głównych to była: nie lubię działać pod presją czasu. I tutaj jest taki paradoks, nie? Że osoby wysoko wrażliwe zazwyczaj potrafią być bardzo takie profesjonalne, obowiązkowe, takie świadome tego, co chcą zrobić, ale im da, więcej dasz im luzu i autonomii, tym lepiej one będą funkcjonować. Czyli wiecie, ten taki korporacyjny, taki siu, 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 generalnie może działać na nie jak? Po prostu źle, będą się blokować. Nie lubią też te osoby być ciągle obserwowane i sprawdzane. Um, oczywiście zdaję sobie tutaj sprawę z tego, że mamy takich pracowników w firmie, którzy wymagają tego, żeby mówić, no a co zrobiłeś, a jak zrobiłeś, lubią ten feedback, lubią to. Natomiast jeżeli, wiecie, no, zarządzamy zazwyczaj jakimś zespołem ludzi, to można wyłapać tych i wysoko wrażliwych i trochę zindywidualizować to podejście, tak? I wtedy dawać takim osobom po prostu więcej autonomii, bo takie ciągle obserwowane, one będą się czuły sparaliżowane, generalnie źle reagują na takie sytuacje. Zresztą w ogóle ja rozumiem, że na przyoczeniu można kogoś ciągle obserwować, a potem trzeba tak czy siak, nie? Byśmy chcieli, żeby pracownicy byli bardziej samobieżni niż tacy ciągle nie? Potrzebujący takiego kontrolowania. Oczywiście jest taki typ szefa i współpracodawcy, który w jednym filmiku nazywamy panem i władcą, który lubi wszystkich kontrolować i to wtedy wyso- osobie wysoko wrażliwej będzie bardzo ciężko pracować. Zresztą w tych moich ankietach z Instagrama wyszło na to, że właśnie parę osób mi napisało, że odeszło z pracy z powodu tego, że szef po prostu tak bardzo ograniczał ich autonomię, wywierał tak dużą presję, że to jest, dla niektórych osób zakończyło się to załamaniem nerwowym. I dopiero po zmianie pracy, ze szczególnym zwróceniem uwagi na to, jak funkcjonuje zespół, te osoby odżyły. I tu mamy następną cechę, czyli jakie są relacje, tak? Oczywiście wszyscy chcemy mieć dobre relacje, ale osoby wrażliwe, które, wiecie, wy, wyciągają z atmosfery te różne emocje i trochę nimi nasiągają jak gąbka, są tutaj szczególnie na to wrażliwe. Czyli ktoś też mi napisał, że unikam intryg, unikam wchodzenia w takie relacje, zajmuję się tym, co mam się zająć i wtedy czuję się dobrze, tak? Czyli tak jakby świadomie ta osoba powiedziała, że ona wychodzi, nie chce wchodzić w takie różne, wiecie, rzeczy, które co produkują presję i napięcie. Kolejna rzecz, która jest ważna dla osób wysoko wrażliwych, to jest po prostu dobre traktowanie. Czyli mamy taką spokojną atmosferę, jasny, spokojny, profesjonalny feedback, nie w zasadzie co ty zrobiłeś, jak to jest, nie? Tylko to możemy zrobić tak, to jest dobrze, to jest zrobione, to możemy poprawić. Tutaj oczywiście to jest bardzo szeroki temat, ale, ale tak bardzo często jest, że mi osoby wysoko wrażliwe mówią, miałam bardzo, dobrze pracę, bardzo dobrą pracę, bardzo dobrze płatną, ale atmosfera w zespole była okropna, komunikacja fatalna, wszyscy przerzucali na siebie tam obowiązki i tak dalej i zrezygnowałam z tej pracy, chociaż to stanowisko na przykład bardzo mi odpowiadało, więc widzicie, to jest następna rzecz. Kolejna rzecz, niesprecyzowane wymagania. To właśnie tutaj też można powiedzieć do, do, do tego jasnego feedbacku, czyli na przykład w opiniach, które na Instagramie wypisano, to było między innymi to, że lubię mieć jasno powiedziane, jakie zadanie mam wykonać i wtedy jasno, wtedy wykonuję jedno w danym czasie. Ktoś inny napisał jeszcze, lubię skończyć jedno zadanie przed rozpoczęciem następnego, lubię mieć to jasno rozpisane, nie lubię natłoku, ponieważ momentalnie czuję się tym obciążona. Dodam, że są to takie zasady, które wobec chyba wszystkich dobrze funkcjonują, pracowników. Natomiast są tacy pracownicy, wiecie, że po prostu mają dużo, to mówią, aha, to zrobię, to zrobię, to zrobię, to zrobię tamto i lecą do przodu. Nie wysokie, wysoko wrażliwe osoby nie za bardzo to lubią. I kolejna rzecz, która tutaj jest bardzo ważna, to jest presja czasu, czyli wszystko, wiecie, szybko, zrobimy to i takie, wiecie, ciągłe życie w takim niedoczasie, nie? I to bywa po prostu totalnie paraliżujące dla osób wysoko wrażliwych. I wiecie co, i tutaj można powiedzieć, no tak, to nie można stawiać żadnych wymagań. Nie, to nie chodzi o to. Tak jak mówiłam, o tym spokojnym planie pracy, tak, o takim spokojnym, o dawaniu autonomii, ale jednocześnie takie nie, Nie odpuszczanie, ale bardzo spokojne komunikowanie takiego naszego profesjonalizmu, bo czasami to jest tak, że wiecie, ludzie ciągle akcentują, bo my musimy najlepiej, bo my musimy to, bo my... I wiecie, i to jest ciągle, ciągle, my jesteśmy tacy. I wówczas osoby wysoko wrażliwe po prostu bardzo źle w tym funkcjonują, czują się pod presją. I co jest ciekawe, że bywa też tak, że w wyniku takiej presji, pomimo naprawdę ogromnego profesjonalizmu, osoby wysoko wrażliwe na przykład nie, nie chcą awansować na wyższe stanowiska, ponieważ mają takie wrażenie, że właśnie nie są w stanie jakby psychicznie znieść presji, która będzie wyżej, na wyższym stanowisku, co jest oczywiście ogromną stratą dla danej instytucji, ponieważ te osoby zazwyczaj są niesamowicie profesjonalne, bardzo pracowite i po prostu oddane temu, co robią. Natomiast ta cała otoczka, presja, presja, presja to jest naprawdę tutaj akuratnie odwrotnie proporcjonalnie do tego, co zazwyczaj jest takie lubiane w tych warunkach korporacyjnych, no bo w warunkach korporacyjnych to mają być duże bodźce, ludzie, którzy się rozpychają, wyścig szczurów, jak to mówimy, nie? I czasami właśnie osoby wysoko wrażliwe oskarża się o to, że one są nieambitne, nie? A one po prostu mają inne priorytety. I tutaj dochodzimy do takich cech, które są bardzo korzystne u osób wysoko wrażliwych. I to niektórzy, ostatnio czytałam sobie o tych, o takiej psychologii pracy, gdzie się mówi o kotwicach kariery, które tam kiedyś może nagram na ten temat filmik, bo to jest taka osoba, taki osobny temat, ale generalnie osoby wysoko wrażliwe, jako osoby empatyczne, bardzo lubią zawody, które mówią o poświęcaniu się dla innych. Czyli ogólnie rzecz biorąc, patrząc w takim środowisku korporacyjnym czy firmie, to będą takie osoby, które będą we właściwych warunkach, będą bardzo dużo wnosiły takiej empatii, altruizmu, będą często pomagały innym osobom, co będzie bardzo korzystnie wpływało na zespół. Wiecie, e, dzisiaj coraz bardziej się mówi o tym i coraz bardziej się rozumie to, jak istotna jest praca zespołowa, że czasami dwa plus dwa w takim zespole to nie jest praca, to nie jest cztery, tylko to jest synergia. Tworzy się taka energia różnych, wiecie, osób, które współdziałają, które wkładają te swoje dary, no i one po prostu wtedy tworzą naprawdę coś, co jest dużo większe niż suma tych działań. Nie? Dlatego osoby wysoko wrażliwe w takich zespołach mogą być na przykład świetnymi osobami, które wprowadzają nowe osoby w obowiązki, albo w ogóle dostrzegają takie rzeczy, potrzeby interpersonalne, których nie dostrzeże zupełnie ktoś inny, który po prostu tam jest, wiecie, zorientowany na działania, działania. Dlatego to są tacy bardziej people-oriented, powiedziałabym.
ludzie, chociaż oczywiście znam mnóstwo ludzi wysoko wrażliwych, którzy z wyboru pracują w I T, w różnych innych miejscach, ale dlatego, że uważają, że nie chcą być za dużo między ludźmi, bo to ich za bardzo męczy. Więc jakie zawody? No wiecie, wszystkie psychoterapie, lekarze, pielęgniarze, coache. Bardzo dużo też badania pokazują, że jest bardzo dużo wysoko wrażliwych ludzi pośród nauczycieli. I to są naprawdę zazwyczaj bardzo dobrzy nauczyciele, bo łapią bardzo dobry kontakt z uczniem, chociaż często potem narzekają, między innymi u mnie w ankietach, na to, że po prostu bardzo często wypalają się, bo wówczas te zawody też są na, na, narażone na co? Na wypalenie zawodowe, prawda? Bo jeżeli w coś wchodzisz na trzysta, czterysta czy pięćset procent, no to to jest oczywiste. Oprócz tego, że są pomocni, to zazwyczaj potrafią dostosować się do różnych rzeczy, w sensie, wiecie, do tego funkcjonowania. Mają dobrą pamięć, są, wymienię Wam tu parę z notatek, dobrą pamięć, są analityczni, roz-, mają w tym wszystkim roztropność i uwagę, bo bardzo dużo też ma taką nadwydalność mentalność, mentalną, czyli bardzo szybko analizują różne rzeczy. No, ja mniej więcej właśnie też taką cechę mam. Ale bardzo lubią plan, bardzo lubią i lubią robić plany. Są to osoby mm, do, bardzo też pracowite. Więc widzicie, to, że tak powiem, można powiedzieć, że może być to wymarzony pracownik, ale pamiętajcie, że będzie wymagał tych, spełnienia tych bardzo szczególnych warunków, tak? I teraz, żeby oczywiście praca spełniała nam tę radość, no to z jednej strony wymagania, które ona nam stawia, muszą jakby, wiecie, korelować się z tymi zasobami, które mamy, tak? Żeby stanąć do różnych rzeczy. I teraz zapytałam osoby wysoko wrażliwe, jak sobie radzą właśnie też w ankiecie tym, żeby zmniejszyć tą presję i tę dokuczliwość różnych rzeczy w pracy. Więc niektórzy mówią, że na przykład wychodzą sobie samotnie do, do, tam, do socjalnego i tam robią sobie herbatę i traktują to jako taki krótki spacer, tak? Jeszcze inni mi opowiadają, że mają takie momenty, kiedy na przykład wychodzą gdzieś tam przed budynek, chociażby na pięć minut. I tutaj jest bardzo ważny element, mianowicie już wiedząc, że jestem wysoko wrażliwą osobą, trzeba sobie dać taką strukturę takich małych momentów odpoczynku, które spowodują taki reset, tak? I, i tutaj przeczytam Wam, zobaczcie, parę takich komentarzy, parę rad, które się najczęściej powtarzały z kilkuset, które do mnie weszło. Mam kilka zadań na liście, jak jedno mnie męczy, przechodzę do następnego, później wracam. Planowanie dnia, zobaczcie, planowanie dnia, stosowanie kolorów w kalendarzu przerwy, żeby zmieniać temat zajęcia. Znowu bardzo ciekawe. Nie biorę wszystkiego personalnie. Potrzebuję struktury planu. Bardzo istotne, nie?
Zamykam się na parę minut w pokoju sama, otwieram okno i patrzę w dal. Musi być cisza. Ktoś inny pisze, zawsze ta sama kolejność wykonywania elementów. Plan, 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 plan. Zobaczcie, przyroda, również możliwość pracy z domu. Mhm. Zmiana pracy. Bardzo męczyło mnie otoczenie, pracowałam w galerii, później na siłowni, a teraz w domu i jestem zadowolona. Tutaj cały czas jest plan, cały czas takie rzeczy. Planuję i odznaczam, co się udało. Pomagam. Pomaga. trzy cztery minuty ćwiczenia oddechu, krótki spacer między sesjami, jeśli jest to możliwe. Ktoś pracuje, widzicie, pewnie jakiś terapeuta. Uciekam na chwilę przed ludźmi, chwila spokoju ładuje mi baterię. Dokładnie, dokładnie. To są najczęstsze wasze rady i komentarze. Czyli tak, z jednej strony w pracy możemy zrobić te, te wszystkie rzeczy. Czasami ktoś tam jeszcze mi napisał, że wcześniej pracował w największym takim pokoju, czy nie wiem, open space, gdy zmienił na mniejszy, znacznie poprawił się komfort pracy. Po prostu trzeba wziąć pod uwagę to, co robimy, tak? To, co może poprawić w ogóle ten nasz komfort pracy. I potraktować to poważnie i do tego po prostu dążyć, nie? Natomiast, bo wiecie, ja zawsze mówię, że, że kochaj bliźniego swego jak siebie samego, więc naprawdę warto być takim zdrowym egoistą, zdrowym oczywiście i po prostu adekwatnie o siebie zadbać. Ale też strasznie ważne jest to, co robisz poza pracą. I tutaj odsuwam Was do filarów zdrowia, do moich filmików, ale chodzi tutaj oczywiście o, o sen, o odpowiednie jedzenie, ruch. Dla mnie na przykład jak ja się nie ruszam, nie pływam, nie jeżdżę na rowerze, nie tańczę co pewien czas, po prostu yy, mój świat zaczyna mi wchodzić na głowę i moje napięcie wzrasta ogromnie. I wiem, że tak właśnie dokładnie jest z osobami W W O. Tutaj też jest, macie na ten temat e, moje filmiki. E, bardzo ważne są to, co ja Wam zawsze mówię, rytuały, nie? Czyli na przykład to, co e, macie filmiki moje o pamiętnikach. Bardzo polecam. Ja stosuję Morning Pages, tak? Czyli wypisywanie po prostu strumienia myśli rano niesamowicie oczyszcza głowę, klaruje różne rzeczy, już nie, już nie mówiąc o tym, że regularnie maluję, a to w ogóle odpręża mnie niesamowicie, czyli ta cała działka kreatywności, która uwalnia te, te, to bogactwo emocjonalne, które po prostu jest cudowne samo w sobie, tak? I, i koniecznie to, co zawsze powtarzam, siatka wsparcia społecznego, czyli w momencie, kiedy na przykład wdrażamy się do nowej pracy, albo mamy jakiś nawał, albo mamy jakiś kryzys, kto regularnie jest naszym wsparciem? Czyli z jednej strony dajemy to wsparcie, z drugiej strony trzeba być w relacjach, które nam je w zamian oddają, tak? Dlatego mówimy o siatce po to, żeby być w iluś tam, wiecie, różnych ustawieniach, konfiguracjach, po to, żeby po prostu w różnych sezonach życia czerpać tą ogromną siłę, ogromną siłę z relacji, które nas otaczają.
Kochani, to na tyle. Oczywiście co? Proszę Was o łapkę w górę, subskrypcję, naciśnijcie dzwoneczek, jeżeli chcecie wiedzieć, co się będzie działo na kanale i oczywiście proszę Was o komentarze. Koniecznie zostawcie komentarze, jak jako osoby W W O radzicie sobie z byciem w pracy. Jakie są Wasze doświadczenia? Może zmienialiście pracę, żeby znaleźć tą właściwą. Może jesteście w tym procesie. Te komentarze, które będą pod filmikiem, będą służyć potem innym, którzy będą potrzebować rady, Waszej rady, Waszej inspiracji, więc koniecznie zostawcie komentarz. I to już, kochani, na tyle. Do zobaczenia. Hej!